O zabranie głosu prosimy legendę Solidarności, kawalera Orderu Orła Białego, pana Andrzeja Gwiazdę.
Witam Państwa, czyli kolegów. trzydzieści pięć lat temu wprowadzono stan wojenny. To nie była, jak usiłują przedstawić, wojna przeciwko ekstremie. Była to wojna wypowiedziana narodowi. Dlatego, że wrona wydzielała kaszkę, mannę i masło po łyżeczce nawet dla niemowląt. Było to akcja policzona na zgnębienie ducha, na zmęczenie, długotrwała, długotrwała akcja i odpowiedź społeczeństwa była zdecydowana i zdecydowana i zdecydowano określona. Proszę Państwa, ale to nie tylko ci, co siedzieli. Ci, którzy byli poza więzieniami, byli też represjonowani i mało poza tymi, którzy mieli sklepy z żół-, za żółtymi firankami, byli represjonowani wszyscy. Była to wojna powszechnie wydana Polakom. Proszę Państwa, wydawałoby się, że po trzydziestu pięciu latach to już dzieci się będą tego uczyć historycznie i może najstarsi będą wspominać, dlaczego wciąż ten temat jest tak aktualny. Nie tylko dlatego, że ani jeden sprawca i prześladowca własnego narodu nie został ukarany, co wyklucza sprawiedliwe państwo, to jest jeszcze do zrobienia i do odbicia, ale również dlatego, że po tych trzydziestu pięciu latach, mimo ogromnej pracy i ogromnych sukcesów Instytutu Pamięci Narodowej, okazało się, że nie wszystkich byliśmy w stanie zidentyfikować. I proszę Państwa, przyszła taka dobra zmiana, że oni się identyfikują i pokazują sami. Oni się sami ujawniają. Choć, proszę Państwa, każdy ma prawie y, telefon z, z aparatem i możemy ich wszystkich mieć na zdjęciu. Proszę Państwa, okazało się, że totalitarna opozycja jest pozostałością totalitarnej władzy i pokazują się, demonstrują pod rękę z pułkownikami, którzy doskonale wypełniali zadania stanu wojennego.
Proszę Państwa, mamy zdumiewające zjawisko. Jest grupa, która nazywa się Kodem i wzywa do obalenia rządu. Proszę Państwa, nie ma, nie ma lepszego dowodu na to, że w Polsce demokracja jest przestrzegana drobiazgowo, z wyjątkiem właśnie tej grupy. Z wyjątkiem tej grupy. Proszę Państwa, a mnie, no mam za długą pamięć i, i pamięć cofa o lat siedemdziesiąt. Był wtedy rok siedemdziesiąty szósty, wróciłem z Sybiru i tutaj spotkałem masową, nachalną propagandę obrony demokracji. P P R, wsparty przez Armię Czerwoną i N K W D, walczył z narodem o demokrację. Gdy, gdy wymordowano kilka tysięcy, cztery i pół, sześć w takich ocenach patriotów, okazało się, że chodziło o demokrację ludową. Proszę Państwa, w tej chwili wychodzi grupa, która walczy o demokrację, ale jeżeli się przeczyta ich pisma, to się okaże, że walczą o demokrację liberalną. Proszę Państwa, przeczytałem w związku z tym dostępne materiały na temat liberalizmu. O demokracji liberalnej nie ma tam ani słowa. Jest to następny przymiotnik likwidujący. Totalitarna opozycja walczy o demokrację i proszę Państwa, mają nadzieję, mają nadzieję na uzyskanie poparcia. siedemdziesiąt lat temu za tą grupą, która walczyła o demokrację, stała Armia Czerwona i stało N K W D. Proszę Państwa, kto w tej chwili w Europie stoi za tą grupą, która walczy o demokrację?
Proszę Państwa, stoi Komisja Wenecka. Proszę Państwa, to adresuję do tych wszystkich, którzy jeszcze się boją, czy się uda, czy się uda. Proszę Państwa, Komisji Weneckiej z N K W D się nie da porównać. Nie musimy się, nie musimy się bać. Przeciwników mamy, którzy się zdeklarowali i ideowo, i pokazali swoje twarze. Nie musimy się ich bać. Proszę Państwa, wynikiem stanu wojennego w Niemczech na zebraniu ministrów spraw wewnętrznych Paktu Warszawskiego generał Kiszczak powiedział: jedynym celem wprowadzenia stanu wojennego jest zmiana kierownictwa Solidarności. Chwała Bogu, zmieniło się już dwa razy. Proszę Państwa, w wyniku tego porozumienia oddano rządy w Polsce Balcerowiczowi. Według kanadyjskich ekonomistów trzy lata realizacji planu Balcerowicza dało w gospodarce straty większe niż druga wojna światowa. Proszę Państwa, i teraz przyszedł czas, że otworzyły się drogi do odbudowy polskiej gospodarki. Ale nie możemy czekać, że rząd zrobi. Rząd może nam pomóc, rząd może nam otworzyć drogę do odbudowy gospodarki. Ale tę gospodarkę musimy odbudować własnymi rękami i własnymi głowami. I teraz przed narodem stoją otwarte drzwi do sukcesu. Musimy się wziąć do roboty i odbudować gospodarkę. Bo żadna Bruksela, jak już wiemy od lat dwudziestu, nam tej gospodarki nie odbuduje. Proszę Państwa, z wdzięcznością muszę do ministra finansów, bo mnie wykupił z włoskiej niewoli. Sprzedano mnie w, razem z bankiem i teraz mnie Polacy wykupili. Proszę Państwa, otwiera się, otwiera się droga i jeszcze, proszę Państwa, powiem, dwa czy trzy lata z tych samych stopni powiedziałem, Że mam problem, jak śpiewać Boże coś Polskę. Czy ojczyznę wolną wróć, Panie, czy pobłogosław. Mogę Państwu powiedzieć, w tym roku po raz pierwszy w życiu na mszy pogrzebowej za pułkownika Łupaszkę zaśpiewałem w ojczyznę wolną pobłogosław Panie. I proszę Państwa, z tą wiarą bierzmy się do roboty, a mamy rząd, który nam pomoże, a nie przeszkodzi po raz pierwszy od trzydziestego dziewiątego roku.